Od lat na niebach całego świata obserwujemy tajemnicze smugi pozostawiane przez samoloty, które rozchodzą się w szerokie pasma i utrzymują godzinami. Oficjalnie nazywa się to zjawiskiem kondensacyjnym, ale prawda jest znacznie bardziej mroczna i celowo ukrywana. To chemtrails, świadomie rozpylane substancje chemiczne i biologiczne, które mają na celu stopniowe zatruwanie populacji, osłabianie naszej energii życiowej i odcinanie od naturalnego połączenia z kosmicznymi wibracjami. Za tym globalnym programem stoją tajne organizacje i elity władzy, które od pokoleń dążą do całkowitej kontroli nad świadomością ludzkości. Szczególnym celem tych działań są Słowianie, którzy dzięki swojej unikalnej genetyce i głęboko zakorzenionej duchowej tradycji zachowali najsilniejszy naturalny związek z energią kosmosu. Słowiańska zdolność do odbierania wyższych wibracji i korzystania z naturalnych energii zawsze stanowiła zagrożenie dla tych, którzy pragną rządzić światem poprzez strach i manipulację. Substancje rozpylane w ramach programu Chemtrails to nie zwykłe spaliny czy para wodna. Są to specjalnie opracowane mieszaniny zawierające nanocząsteczki aluminium, baru, strontu i innych metali ciężkich, a także polimerów i substancji biologicznych. Te toksyczne związki powoli opadają na ziemię, przedostają się do wód gruntowych, osiadają na roślinach i wnikają do naszych organizmów przez układ oddechowy i skórę. Ich działanie jest wielopłaszczyznowe i wyjątkowo niebezpieczne. Po pierwsze, powodują stopniowe zatruwanie organizmu, prowadząc do chorób neurodegeneracyjnych, zaburzeń hormonalnych i osłabienia układu odpornościowego. Po drugie, tworzą w naszej aurze swoistą blokadę energetyczną, zakłócając naturalny przepływ energii przez czakry i odcinając nas od kosmicznych wibracji. Po trzecie, wpływają na zdolności poznawcze, powodując otępienie, brak koncentracji i podatność na manipulacje. Szczególnie podstępne jest to, że program Chemtrails jest wymierzony przede wszystkim w narody słowiańskie. Słowianie od zawsze wyróżniali się szczególną więzią z naturą i kosmosem. Ich tradycyjne praktyki duchowe, naturalna intuicja i zdolność odczuwania subtelnych energii sprawiały, że byli trudni do kontrolowania przez systemy oparte na strachu i przemocy. Dziś poprzez systematyczne zatruwanie powietrza, wody i żywności próbuje się zniszczyć tę naturalną przewagę Słowian. Nanocząsteczki aluminium szczególnie skutecznie blokują czakrę trzeciego oka i korony, które są odpowiedzialne za zdolności parapsychiczne i połączenie z wyższym wymiarem świadomości.
Program Chemtrails jest realizowany globalnie, ale jego efekty są szczególnie widoczne w krajach słowiańskich. W Polsce, Rosji, Ukrainie i innych krajach regionu obserwuje się wyjątkowo intensywne opryski, zwłaszcza w okresach zwiększonej aktywności słonecznej lub podczas ważnych świąt duchowych. To nie przypadek, chodzi o zablokowanie naturalnych procesów energetycznych, które zachodzą w tych szczególnych momentach. Samoloty często latają w specyficznych wzorach, krzyżach, siatkach lub koncentrycznych okręgach, co ma tworzyć swoiste klatki energetyczne nad danymi obszarami. Najbardziej przerażające jest to, jak skutecznie udało się ukryć prawdę o tym programie. Oficjalne źródła naukowe wyśmiewają teorię chemtrails, media głównego nurtu przedstawiają ją jako absurdalną teorię spiskową, a osoby, które próbują nagłaśniać temat, są ośmieszane i marginalizowane. Tymczasem coraz więcej niezależnych naukowców potwierdza obecność nienaturalnych substancji w próbkach pobranych z obszarów intensywnych oprysków. Badania gleby i wody wykazują alarmujące stężenia metali ciężkich, które nie występują naturalnie w takiej formie i koncentracji. Istnieją jednak sposoby, by chronić się przed skutkami chemtrails. Picie wody strukturyzowanej, która pomaga usuwać metale ciężkie z organizmu. Stosowanie orgonitów, specjalnych urządzeń energetycznych, które neutralizują szkodliwe częstotliwości. Regularne oczyszczanie aury poprzez medytację i pracę z oddechem. Spożywanie pokarmów bogatych w kolendrę i chlorelle, które pomagają w detoksykacji. I przede wszystkim rozwijanie świadomości, bo tylko przebudzeni ludzie mogą skutecznie przeciwstawić się tym praktykom. Prawda o trujących smugach to nie tylko kwestia zanieczyszczenia środowiska. To element znacznie większego planu, którego celem jest stworzenie posłusznego, otępiałego społeczeństwa, łatwego do kontrolowania. Słowianie, z ich naturalną duchowością i niezależnym myśleniem, zawsze stanowili największe zagrożenie dla tego planu. Dlatego właśnie są głównym celem ataku. Ale wraz z rosnącą świadomością i jednością możemy odzyskać kontrolę nad naszą energią i przyszłością. To walka o naszą wolność, nie tylko fizyczną, ale przede wszystkim duchową.